Często pytacie, dlaczego płyta warstwowa będzie lepszym materiałem na budowę garażu czy wiaty od blachy trapezowej. Już tłumaczę. Płyta warstwowa, a więc tego typu materiał, ze względu na to, że to jest kompozyt, czyli składa się z blachy, rdzenia blachy, daje nam następujące właściwości. Przede wszystkim sztywność. Ta płyta pozwala nam zastosować rozstaw e, podpór co półtorej, dwa, dwa i pół, trzy metry w zależności od e, obciążeń, czyli możesz zrobić konstrukcję, która będzie lżejsza. Druga rzecz. Płyta to jest materiał, który nie będzie się pocił. Blachę, jeżeli zastosujesz taką blachę, czyli będzie to blacha bez filcu, bez powłoki antyskroplinowej, to możesz się latem spodziewać tego, że po blasze będzie spływać Ci woda, dlatego że ciepłe powietrze w momencie, kiedy blacha schłodzi Ci się, będzie wykraplać się na górnej powierzchni dachu, na ścianach i będzie Tobie lecieć woda. Trzecia rzecz, bezpieczeństwo. Taką płytę, żeby ją zniszczyć, żeby ją spróbować sforsować, no to musisz już się namęczyć. Nawet jak weźmiesz wielki młot, weźmiesz cokolwiek innego, no to musisz zniszczyć tą blachę, musisz zniszczyć rdzeń, musisz zniszczyć drugą blachę, żeby dostać się do środka. Przy blasze, mówiąc wprost, wystarczy Tobie otwieracz do konserw. No może przesadzam z tym otwieraczem, ale sforsowanie takiej blachy jest w miarę prostym zajęciem. Także takie trzy aspekty uważam bardzo ważne, spowodują, że płyta będzie lepszym rozwiązaniem i wcale nie dużo droższym od blachy trapezowej, dlatego że jak policzycie sobie właśnie tą konstrukcję, o której mówiłem, czyli oszczędność na konstrukcji i zastosujecie płytę, to kosztowo płyta wcale nie wyjdzie dużo drożej, a na pewno będzie rozwiązaniem i lepszym, i bezpieczniejszym, i cieplejszym. Także ja polecam płytę. Pozdrawiam Was serdecznie, Grzesiek Engelbrecht. Więcej informacji na w w w kropka t k m kropka e u. Cześć!